Witam serdecznie na kolejnym rzucie oka, gdzie rzucamy okiem na systemy, żeby się dowiedzieć, czy warto się nimi interesować. I w tym tygodniu rzucamy okiem na Root RPG. Grę, nazwę, która jest znana pewnie zwłaszcza planszówkowiczom, ponieważ planszówka Root zdobyła serca wielu. No i ta gra dotarła także do RPGów za pomocą silnika Powered by the Apocalypse, znanego i lubianego innej grupie. Cóż więcej? Bartku, witam na rzucie oka. Co powiesz nam o Roocie?
Witam. Otóż, no jak zawsze, był Kickstarter, który zakończył się powodzeniem i wcześniej, żeby zaprezentować grę, pokazano dostępny publicznie starter. I ku mojemu zdziwieniu to starter jest całkowicie gotową grą w pewnym sensie, której brakuje tylko i wyłącznie... Znaczy, brakuje niektórych elementów, ale można już całkowicie grać. Autorem gry jest firma Magpie Games, która wydała inne popularne systemy Powered by the Apocalypse, czyli Masks, Urban Shadows czy Bluebeard's Bride. I są to systemy, które no po pierwsze rozumieją, czym jest ta mechanika oraz każdy z tych projektów zdobył uznanie. Tak samo więc można się dużo spodziewać po nich, patrząc na Roota.
Mhm. Magpie Games właśnie chyba jest całkiem dobry w oddawaniu konwencji czegoś, że biorą jakąś konwencję z Apocalypse World, ale także to za każdym razem ta konwencja tam wypływa, co jest spoko. Z Rootem nie jest jakoś bardzo inaczej, też tutaj wydaje się, że robota jest bardzo solidna. Roota w ogóle już teraz zareklamuję, można zobaczyć u nas na kanale, bo zagraliśmy jednostrzałówkę Roota, także też zapraszam, jeśli ktoś chce zobaczyć ten system w praktyce. I jeśli mówimy o Roocie, no to trzeba powiedzieć o świecie Roota, który jest interesujący, ponieważ w niewielu grach będziecie mieli okazję zagrać słodkimi zwierzątkami. Ale nie tylko, bo to jest ciekawe, słodkie zwierzątka, ale trochę średniowiecze, ale trochę wojna polityczna, ale trochę Robin Hood, tak? Tu zanotowałeś? Co...
Dokładnie, bo według mnie ta gra jest właśnie jest, bo to nie jest fantasy, to jest właśnie takie średniowiecze w stylu Robin Hooda, gdzie gramy jakimiś takimi postaciami. Tutaj w tym wypadku wcielamy się we włóczęgów, którzy podróżują po leśnym królestwie i są niezależni, robią swoje własne rzeczy, ale ponieważ naokoło dzieje się wielka wojna pomiędzy różnymi frakcjami, którymi jest Markiza de Cat, dynastia Orlich Gniazd, a także na razie dostępni mieszkańcy lasu, lisy, króliki i myszy, to nasi włóczędzy będą z nimi wchodzić w różne interakcje i ponieważ wszystko jest bardzo dynamicznie, no to oni mogą sobie sami znaleźć drogę, tak jak chcą to robić, więc czasami będą robić dobre rzeczy, czasami będą na kogoś napadać, a jeszcze innym razem będą wcielać się w coś zupełnie niezależnego, co potem eksploduje, bo okaże się, że było związane mimo wszystko z wojną.
No i o tym jest właściwie ta gra mniej więcej tak działa, więc to oprócz tych słodkich zwierząt i prześlicznych ilustracji, to jest to gra, która oddaje dość takie poważne tematy.
Mhm. To jest faktycznie, dopiero o tym teraz pomyślałem, jak powiedziałeś, że w tej grze nie ma magii, ona jest całkowicie taka, powiedzmy, historyczna, jest Robin Hood. Mi się kojarzy także bardzo z takimi starymi kreskówkami właśnie, gdzie też zwierzęta różnego rodzaju były w takim settingu średniowiecznym. Gumisie trochę, w gumisiach było trochę magii, co prawda, a nawet całkiem sporo. Ale że to jest trochę ta konwencja. Też mi się kojarzy właśnie z kreskówkami, myślę, że to jest też nieprzypadkowe. Zwłaszcza takimi tymi lepszymi, co leciały w niedzielę, takimi od Disneya i pokrewnych.
Mhm, zgadzam się. To prawda, to prawda. To co, może w takim razie, jak już wiemy na temat świata, to warto powiedzieć ostatnią rzecz, ponieważ jest to gra, która jest wzorowana na planszówce, to planszówka też ma tam swoją rolę. Otóż można grać w tą grę, korzystając z planszówki jako mapy, która pokazuje nam, gdzie żyją różni mieszkańcy, kto kontroluje co, ale jest też tam generator, który pozwala nam samemu wygenerować sobie swoją własną mapę, która będzie dość podobna. Jednak ten element istnienia tego takiego terenu jest tutaj niezwykle istotny.
Mhm. Chyba nawet jest tak, że jak się wygeneruje tę mapę w RPG-u, to teoretycznie można na niej zagrać planszówkę. Nie wiem, niekoniecznie będzie chyba zbalansowana, ale będzie chyba jakkolwiek taką w miarę poprawną mapą, że ona jakby próbuje generować tę mapę, bo właśnie mapa z planszówki jest chyba właśnie czymś, co ten generator mógłby stworzyć.
Mhm, to prawda, to prawda.
Także to jest interesujące, no i trochę nic dziwnego. I oczywiście można także używać tych słodkich pionków z planszówki do pokazywania, gdzie drużyna się znajduje. Tak, no to co? Jak mechanika Powered by the Apocalypse nam tu pokazuje tutaj Roota jako RPG?
Więc, ponieważ jest to mechanika Powered by the Apocalypse, no to naszą takim silnikiem interakcji z tą grą są ruchy. I ruchy mówią nam, co nasza postać może zrobić i w których sytuacjach. Ta gra zakłada, że właśnie nasze postacie będą zdefiniowane przez nie, nie przez umiejętności czy inne rzeczy i będziemy mogli robić rzeczy, które są zdefiniowane przez te ruchy. One są dość standardowe, więc znajdziemy tam takie rzeczy jak na przykład atakowanie, czy poruszanie się w trudnych sytuacjach, ale także skradanie, czy jakby proszenie losu, zobaczenie, co los nam zgotował, jeżeli nie wiemy, na co rzucić.
Nawet tam było skradane, było chyba dokonywanie szelmowskich czynów.
Ha, to prawda, dokładnie.
Takie piękne, piękne, ładne nazwy właśnie trochę też. Jak to często Power by the Apocalypse robi, że te ruchy też trochę konwencje nam przypominają i tam różne jej dowcipy i tym podobne. I tu w Roocie też jest faktycznie.
Mhm. Jedynym dodatkiem, który jest niestandardowy w pewnym sensie, są ruchy broni i jest tak, że nasi włóczędzy mogą poprzez posiadanie odpowiednich broni, a także wykupienie sobie odpowiednich umiejętności, tak to nazwijmy, mogą wykonywać specjalne akcje związane z bronią, którą mają i one trochę zmieniają to, co się dzieje, więc łuki czy wielkie miecze będą działać trochę inaczej i pozwolą nam na dodatkowe, ciekawe opcje w konflikcie, czy tam w jakichś innych potyczkach. Także jest to fajna, fajna taka rzecz, która trochę daje nam więcej opcji do rąk.
No i jak na systemy apokalipsy przystało, mamy playbooki do dyspozycji, czyli masa informacji o naszej postaci do wyboru, także do tworzenia postaci jest na karcie postaci. Dwustronne jest bardzo dużo, bardzo dużo pytań o naszego bohatera. Są tam pytania, które już właśnie proponują różne, różne opcje wyglądu, różne opcje charakteru. Do wyboru jest natura w starterze. Każda postać ma chyba dwie natury do wyboru. Są do wyboru relacje, jest do wyboru jakaś przeszłość bohatera i tym podobne elementy, więc postać tworzy się sprawnie w tym systemie. To jest proces, który myślę, że można w 10 minut zamknąć, wybierając współczynniki, wybierając wszystkie opcje fabularne. I tak, więc są ruchy, są playbooki, są współczynniki, jak na znowu tradycyjnie Apokalipsę jest 5 współczynników. I mamy także mechaniki trochę bardziej unikatowe, dlatego, czyli zmęczenie, rozpad, decay, jakieś takie zużycie ekwipunku i tym podobne. Coś o tym więcej powiesz?
Tak, bo właśnie to jest całkiem ciekawe podejście tej gry, bo oprócz zwykłych ran to gra wprowadza jeszcze to zmęczenie i ten rozpad, tyczy się to właśnie ekwipunku, a także suwaki reputacji i gra w dość sprytny sposób zakłada, że poruszanie się na tych rzeczach będzie motywatorem tej rozgrywki, może nie motywatorem, ale czymś, co popchnie ją do przodu, czyli że na przykład jeżeli nasze postacie wykorzystują dużo jakiegoś sprzętu, to on w końcu zostanie zniszczony, więc muszą jakoś go naprawić, więc w takim razie muszą pójść do kogoś. No i jeżeli do kogoś pójdą, to mają opcję na polepszenie lub pogorszenie reputacji, albo może nie dostaną tego, bo mają zbyt, zbyt złą reputację, więc będą musieli kombinować i tak dalej, więc gra jakby daje nam pewne ramy postępowania, dając te współczynniki. One są bardzo proste i poruszanie się na nich jest takie dość, dość oczywiste, więc nie ma tutaj żadnego skomplikowania, tylko on dość ładnie pokazuje nam na tej karcie postaci, gdzie jesteśmy i mniej więcej co musimy robić. I według mnie robi to bardzo fajnie i jak graliśmy na naszej sesji, było widać, że taka rzecz ma szansę działać i faktycznie zrobić to, co reklamuje.
Mhm. Też chyba tak, że jako, że te frakcje są mechanicznie ujęte, ta reputacja zajmuje dużą część karty postaci, no to jest chyba naturalnym odruchem, żeby ją po prostu wstawić na sesję, co działa, bo root na tym, no root planszówkowy taki jest, RPG nie jest od tego daleko.
Mhm.
Z tą mechaniką frakcji jest związanych jeszcze więcej rzeczy trochę z tego, co wiem, chociaż w starterze niewiele o tym jest mowy.
Wojna frakcji? Jak wygląda w starterze? Co jest o niej powiedziane?
W starterze jest powiedziane tak, że w czasie naszej rozgrywki <laughs> może pojawić się wojna i w tym momencie to jest taki dodatek dla mistrza gry trochę i on jest dość fajny, że nasza mapa będzie się zmieniać i w zależności od tego, co się stało, w zależności od tego, jak inne frakcje sobie radziły, jak nasi dzielni włóczędzy co zrobili, też to ma duży wpływ i sytuacja na mapie będzie się dynamicznie zmieniać i to jest ciekawe, że to może również zaskoczyć mistrza gry, tak samo jak i graczy, więc raz na jakiś czas, kiedy dojdziemy do wniosku, że minęło odpowiednio dużo czasu, na takie rzeczy się rzuca i ta mechanika jest dość prosta, ale według mnie robi to, co ma robić, chociaż wydaje mi się, że w przyszłości może być tego trochę więcej, bo jak na razie jest tylko jedna strona, chciałbym, żeby było trochę więcej informacji na ten temat, ale no jest to coś, co pokazuje, że nie będziemy cały czas widzieć statycznej sytuacji, tylko w zależności od naszych czynów świat się będzie zmieniał.
Mhm. Tak, nasze czyny są także popychane przez drives, przez motywację. Cztery są chyba do wyboru dla każdego playbooka, wybiera się dwie. Drives nam dają punkty doświadczenia. Rozwój w tym systemie wydawał się w miarę szybki, chyba że też jest cecha startera, ale chyba nie. I natura nas także popycha do działania. Natura tak odnawia zmęczenie,
Dokładnie.
wykonywanie tego, działanie zgodnie z naturą naszej postaci, którą sobie wybraliśmy, tworząc. Coś jeszcze o mechanice?
Ostatnia rzecz właśnie, którą powiem odnośnie tego doświadczenia, to jest to, że właśnie gra nam mówi w dość prosty sposób, w jaki sposób, znaczy co chce, żeby w tej grze było istotne. To są flagi, które pokazują, po co nasi bohaterowie robią te rzeczy i to jest, według mnie to jest dość dobre, że tam jest i to faktycznie będzie działać w tym miejscu tych frakcji, ponieważ dzięki temu mamy szansę, że nasi gracze nie zostaną murder hobos, którzy będą chodzić naokoło i mordować wszystkich, których spotkają po to, żeby zdobyć jak najwięcej doświadczenia, bo muszą robić coś, co jest związane z ich motywacjami oraz naokoło jest wojna frakcji i raz na jakiś czas muszą się do tego odnieść, więc prędzej czy później coś ich dosięgnie. No i właśnie granie w tą grę też pokazuje, tak jest napisane przez mistrza gry, że te frakcje mają być cały czas istotną częścią tego, więc to, co zrobią nasi włóczędzy, ma się jakoś pojawić w świecie. Oni mają być kimś, kto jest na uboczu, ale trochę w centrum. W moim odczuciu to jest trochę tak jak Wiedźmin, który zawsze coś tam robił, ale <laughs> zawsze miał sztamę z królami i zawsze angażował się w te najbardziej istotne intrygi, więc tak samo tutaj powiedziane jest w starterze, że nasi włóczędzy mają być takimi wiedźminami, którzy chodzą i będą, chcąc lub nie chcąc, jakoś angażowani w tę sytuację.
Root RPG. Bardziej do grania Wiedźmina niż Wiedźmin.
<laughs> Możliwe.
A inna ciekawa rzecz, czyli gra się włóczęgami bezdomnymi, czyli hobos, tak? I część gry polega na mordowaniu się, prawda? Czyli trochę z definicji.
Podręcznik tymczasem jest znaczy podręcznik, ten starter, tak? Jest PDF na razie dostępny, podręcznik zobaczymy nie wiadomo kiedy. Kickstarter się skończył jakoś bardzo niebawem, czy niedawno, w listopadzie chyba ostatni update, Kickstarter zebrał pieniądze i tak dalej. PDF, który wyszedł, jest ładny, ja muszę mu to oddać, jest schludny, jest bardzo w stylistyce planszówki. Jeśli byście go wydrukowali i położyli koło instrukcji do planszówki, to mogłoby się wam potem pomylić i zlać ze sobą, bo są bardzo w podobnym stylu. Te same rysunki są zachowane, które też są bardzo tutaj, mają to fajne połączenie fajności i słodkości i też tego, że te zwierzęta się tam będą mordować. Chociaż właśnie na tych rysunkach nigdy tam nie ma jakiejś krwi czy jakiejś masakry, tylko ona jest zawsze w domyśle.
Mhm.
Oni mają miecze, halabardy, noże, idą na siebie, ale nigdy nie jest żadna masakra pokazywana, nic brutalnego faktycznie na obrazkach. Także powiedzmy wysokie noty ode mnie za powiedzmy estetykę tego startera, który wyszedł i materiałów, które wyszły.
Zgadzam się całkowicie. Co też może pokazuje konwencję swoją drogą, że jeżeli pokazuje się tam halabardy, miecze, ale jednak wszystko jest słodkie, to jednak gra mówi, nie chcemy, żeby skupiać się na brutalnych rzeczach, ale chcemy, żeby one były ważną częścią tej rozgrywki, co jest dość sprytne, bo trudno byłoby tutaj opisywać jakieś, nie wiem, niestworzone masakry, bo jakoś nie pasuje to do tego, czym ta gra w ciebie uderza, także faktycznie wysoka, wysoka jakość graficzna i konwencja pokazuje też trochę, jak w to grać, co jest bardzo fajne.
Mhm. Czytałeś te strony kickstarterowe tam w szczegółach? Co tam się dzieje na nich? Co obiecali twórcy jeszcze? Co wyjdzie?
Obiecali jeszcze kilka dodatków oprócz całej gry, że na przykład z tego powodu, że Kickstarter był sukcesem, będą opisane różne polany, czyli takie miasteczko, które mogą odwiedzać bohaterowie, będą jakieś dodatkowe karty, które dostaniemy, będą też opisani NPC i tak dalej. Myślę, że bardzo dużo materiałów, które dostaniemy, to będzie dużo takich generatorów, żeby stworzyć faktycznie żyjący sandbox z mechaniką pbta, więc ja myślę, że to jest bardzo fajne. Ale nie powiedzieli nic więcej, więc trochę boję się, że to już może być wszystko, co dostaliśmy. Znaczy chodzi mi odnośnie samego takiego trzonu gry, że to, co jest w starterze. Mam nadzieję, że będzie więcej, ale zobaczymy.
Mhm. Jasne. No dobra, no to co? Dla kogo jest Root RPG? Kto się odnajdzie w tym systemie, twoim zdaniem?
Według mnie na 100% odnajdą się ludzie, którzy <laughs> lubią mechanikę Powered by the Apocalypse. Wydaje mi się, że też ludzie, którzy chcieliby spróbować właśnie takiej gry, która jest trochę lżejsza, ale jednocześnie właśnie podoba im się taka idea sandboxu, który jest przed nimi i mogą w nim uczestniczyć. Bo to nie jest gra, która mówi nam, że będziemy przeżywać jakąś epicką intrygę, czy będziemy grać jakieś śledztwa, czy coś. Nie, to jest gra, która mówi o tym, że będziemy grali włóczęgami, którzy są zaangażowani w to wszystko, co się dzieje. Także to jest gra dla nich.
Mhm. Mi się wydaje, że także ludzie, którzy lubią planszówkę Root, z siłą rzeczy są kandydatami do tej gry.
I tu jestem ciekaw, ponieważ niektórzy zarzucają systemom apokaliptycznym tutaj, że są takie trochę planszówkowe. Więc jestem ciekaw, jak się odnajdą w tym systemie osoby, które przyszły z planszówek, nie grały w RPG wcześniej i to będzie ich pierwszy RPG. Może to będzie lepsze wejście w RPG niż wiele innych systemów, natomiast no, jeśli ktoś lubi root, no to z pewnością tu jest więcej root.
Mhm. Na sam koniec mogę powiedzieć, że wydaje mi się, to jest po mojej obserwacji tego startera, to tak czułem, że w niektórych elementach niektóre rzeczy zostały zrobione na siłę, żeby były bardzo bliskie planszówki, czyli właśnie to generowanie mapy, czy nie wiem, czy na przykład takie rzeczy jak to, że są tylko takie dostępne klasy, jakie były w planszówce, czy inne tego typu rzeczy, tak czuję, że to mogło trochę ograniczyć i trochę się obawiam, że to na pewno nie jest gra do dłuższych kampanii, że to może być gra na raz, że zagrasz raz, stwierdzisz, że ci się podoba, ale nic więcej, bo ona nie oferuje w sobie jakiejś takiej ogromnej głębi, nie można tutaj grać wielu, wielu różnych sposobów, ale może to też jest plus, bo gry, które gramy raz, ja bardzo rzadko grałem gry RPG, w które grałem więcej niż tam, nie wiem, 3 razy, także myślę, że tutaj może właśnie tak miało być.
Mhm. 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 Takie było też moje wrażenie właśnie po tym, że dość szybko postacie się rozwijają w tym starterze. Łatwo w miarę zdobyć doświadczenie to, że to może być gra pomyślana na właśnie krótkie kampanie, czy może nawet jednostrzałówki. Krótkie kampanie, coś takiego. Oczywiście mechanika frakcji reputacji sugeruje odrobinę dłuższe granie. A z ciekawostek takich jak ja grałem, to faktycznie lepiej mi się sprawdzało wyobrażanie sobie tego, co się dzieje w czasie sesji, jako kreskówkę. Wczuwanie się w postać nie szło mi najlepiej. Grałem sową, jakby jak się wczuć w sowę. Ale kiedy widziałem to na ekranie narysowane, czy tak oczami wyobraźni, narysowane taką kreską rootową, to po prostu się działo. Także to też jest ciekawy eksperyment, bo takich RPGów poza tym nie grałem nigdy, zawsze się wczuwałem w postać pierwszoosobowo.
Mhm, zgadzam się.
Więc Root RPG, interesujący system. Starter jest za darmo, bo Kickstarter się udał, system wyjdzie, kto chce może zobaczyć za darmo, z czym to się je i sobie może nawet spróbować zagrać.
Dokładnie, więc jeżeli macie ochotę na granie, wcielenie się w zwierzęta, na <laughs> śliczny podręcznik i trochę pomocy innym frakcjom i zagranie takimi banitami, bandytami czy innymi postaciami tego typu, to to jest zdecydowanie system dla was.
Mhm. No, to wszystko. Także do usłyszenia następnym razem i cześć.
Hej.